Gotuj, piecz i nie spal z Miss Agą! <laughs> Mam tutaj pełno, jak widzicie, kreatywnych zestawów od Epee, które nazywają się Slimy Fabryka Cukiernika. Nie czuję, że rymuję. I tutaj ze slime'ów będziemy robili różne, wiecie, jakieś słodycze, deserki. Tutaj mamy, słuchajcie, makaroniki, moje ulubione. Jak dobrze wiecie, Aga i czynności manualne to nie jest zbyt dobre połączenie, ale mam nadzieję, że jednak coś mi wyjdzie tutaj ładnego. Tutaj mamy, słuchajcie, znowu kolejne gofry, ale tym razem w innym kolorze. A wiecie, co jest najlepsze? Że później będziemy mogli to wszystko zgnieść i wymieszać i stworzyć z tego jakiegoś super magicznego slajma. Nie wiem jak wy, ale ja mam ochotę na gofry. Mam nadzieję, że instrukcja tutaj będzie jakaś, wiecie, no porządna, konkretna, żebym wiedziała, jak to wszystko zrobić. Okej, dobra, tutaj mamy, widzę, kilka kartoników, wszystkie są jakoś oznaczone. Czy wy to widzicie? Tutaj są nawet obrazki, jak to powinniśmy robić, więc chyba, słuchajcie, dam radę. Nie pokonają mnie gofry. W instrukcji jest podane, że musimy na sam początek wymieszać ciasto na gofry. E, I mamy tutaj, o, masło i coś jeszcze powinniśmy mieć. Czekajcie, ja się tu muszę jakoś zorientować. O, ja cię kręcę, to normalnie wygląda serio jak masło. <laughs> Nie no dobra, to jest po prostu, słuchajcie, taka mięciutka masa. Czuję już, że ona przepięknie pachnie, czyli te rzeczy wszystkie tutaj będą nam pachnieć ładnie jak prawdziwe jedzenie. No to teraz dodajemy dwójeczkę, okej. Oj, oj, oj. Oj, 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 tutaj się to wszystko zakleiło. Czekajcie, to ja to muszę jakoś stąd wygrzebać, <laughs> bo muszę to razem wymieszać, nie? Wymyśliłam patent, że po prostu to masło już do tego przyklejam tutaj i zobaczcie, jak to wszystko się ciągnie. O, ale to jest satysfakcjonujące, nie? Po prostu idealny szlamik. Wymieszajmy teraz to wszystko porządnie, w sensie, no wiecie, po prostu ugniatamy ciasto, chociaż tak naprawdę ciasta na gofry się nie ugniata, to bardziej jakieś, wiecie, drożdżowe czy coś takiego. No ale pamiętajcie, że mamy tutaj po prostu mieć dobry fan, no nie? Dobry fan ze slime'owego gotowania. Kolejny punkt w moim przepisie to jest podzielenie tego ciasta na dwie równe części.
Dobra, załóżmy, że one są <laughs> równe. I mamy tutaj, słuchajcie, dwa aromaty. I mamy po prostu jedną kulkę z jednym połączyć, drugą z drugim. I po prostu zrobi nam się, wiecie, no kolorowe ciasto, no nie? W sensie, tak myślę, <laughs> że się zrobi. Ej, dobra, już patrzcie, jak się miesza. To będzie niebieskie, ale ładne, oh my god, zobaczcie, jak fajnie to wygląda. Moja niebieska kula już gotowa, więc ląduje tam do miseczki i teraz będziemy robili, widzę, brązową? A no tak, bo przecież gofer jest taki, wiecie, no trochę właśnie brązowawy, nie? A jak to się pewnie wymiesza z tym jasnym slime'em. Chociaż powiem wam, to nie jest do końca slime, tylko to jest bardziej taka e, pianka. I ta masa, słuchajcie, naprawdę jest mega fajna, bo do rąk się nie klei i super się ją gniecie, nie? Po prostu, a mogłabym ją gnieść całe życie. Przechodzimy teraz do robienia gofrów, żeby już, wiecie, to ciasto serio wyglądało jak gofer. I tu zobaczcie, mamy normalnie y, taką jakby, no nie wiem, foremkę, tak, do tego. Dobra, no to najpierw wkładamy, słuchajcie, tą brązową. Nie! Nie, nie sklejajcie się, Jesus, nie, tylko nie to! Dobra, uwaga, dociskamy. Cyk, cyk, z każdej strony. Uwaga, uwaga, chwila prawdy. O, ja cię kręcę, normalny gofer wyszedł! Tutaj zobaczcie, jeszcze dostałam taką łyżeczkę, bo będziemy jeszcze na te gofry robili lody, no nie? Gałki lodów. Dobra, a teraz jak to ładnie wyciągnąć? Hmm. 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 Czekajcie, ja tu muszę to jakoś popukać <laughs> chyba. Wypadaj, gofrze! Udało mi się go jakoś tutaj przełożyć i całkiem spoko wygląda, nie wykrzywił mi się. A teraz y, robimy drugiego gofera, tylko tym razem będzie niebieski. Robiliście kiedyś y, niebieskie gofry? Bo ja nie, ale można by było niby zrobić, bo to wystarczy dodać do ciasta barwnik spożywczy i tak naprawdę wyjdzie nam wtedy niebieski gofer albo w jakimś innym kolorze, no nie? Tu się coś upaćkało, no ale dobra, trudno, nie? Odwrócę to tak, żeby nie było widać. Dobra, teraz delikatnie wyciągamy. Okej, pięknie. Czekajcie, ja bym dała tego na dół, a tego do góry, o. Kolejna nasza misja to zrobienie lodów, czyli musimy znowu połączyć te dwie masy szlajmikowe, szlamikowe. O, jakie to jest dziwne. To jest aż takie tłuste, wiecie? Oh my god, patrzcie na to, to jest krem. I on w ogóle bardzo ładnie pachnie, nie? Naprawdę przecudnie. To wygląda trochę jak żółtko, nie? Od jajka. <laughs> Tak mi się skojarzyło. Ale dobra, chodź tu, chodź tu kremie. Trzeba to razem, słuchajcie, wymieszać, żeby właśnie zrobić kolorowe lody. Będą żółte gałeczki lodów. Teraz musimy zrobić jakoś z tego gałkę lodów.
Dobra, czy to jest gałka lodów? <laughs> Nie wiem, nigdy nie pracowałam w lodziarni, ani nie robiłam gałek lodów, więc nie mam pojęcia, ale wydaje mi się, że chyba git, bo tutaj musimy z tego zrobić dwie gałeczki. W sensie, wiecie, można zrobić jedną, nie? Ale ogólnie fajnie by było zrobić dwie. I to się przyklei tutaj jakoś. O! <laughs> Ależ to, to serio wygląda jak gałka lodów. Tu wygląda nawet, zobaczcie, jakby ona się już rozpuszczała, nie? Ależ tos! Dobra, czekajcie, teraz jeszcze jedna nam tutaj została. Cyk. O. O, wyciśnijmy ją tak porządnie. Dobra, cyk. I teraz druga gałeczka. Załóżmy tutaj. O. A, pięknie! Zostało nam już ostatnie pudełko i są to dodatki. Będziemy jeszcze tego gofra, słuchajcie, przystrajali, żeby to pięknie wyglądało. Tu mamy jakąś chyba posypkę. Tutaj jakieś takie ala czekoladowe groszki. Tego oczywiście nie można jeść, nie? Tak daję wam znać. Z tego chyba będziemy truskawkę robili? E, a tu mamy chyba czekoladę. I patrzcie, co tu jeszcze było! Żeby owocki zrobić! Oh my god! Tutaj mamy slimy polewę czekoladową i trzeba nią jakoś polać tego gofra. Czyli po prostu jakoś ją tutaj, wiecie, ułożyć. <laughs> Jak to się rozciąga, jak to zrobić? Jesus, czekajcie. To naprawdę będzie wyglądało jak polewa, nie? Bo to się super rozciąga. Patrzcie, patrzcie na to. Tak, tu, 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 o, oh my god. No dobra, teraz jak patrzę na to z góry, to ta polewa może nie wygląda zbyt apetycznie, ale wygląda bardzo realistycznie, bo gdybym na serio robiła takie gofry i miałabym je polać polewą, to by wyglądało dosłownie to tak samo, nie? <laughs> Przysięgam wam. Robimy teraz, słuchajcie, tutaj jakiegoś y, zawijaska. Czekajcie, chyba za dużo masy dałam. Coś tu namodziłam. Jeszcze raz muszę to poprawić, bo trochę za dużo dałam tej masy tutaj. Dobra, coś takiego. I teraz to powinno być chyba git. Okej, wygląda to troszkę jak kwiatuszek. Teraz jeszcze na pewno zróbmy malinkę, bo malinka będzie na pewno wyglądała bardzo smakowicie. Malinkę dajmy gdzieś tutaj. Dobra. I tu by można było coś jeszcze dać. I jeszcze tutaj truskaweczka. I co teraz jeszcze powinniśmy zrobić? Chyba powinniśmy posypać to wszystko. A! Jeszcze mamy tą czekoladową posypkę. Patrzcie na to! Tu są jeszcze kawałki bananów! To ja o tym nie wiedziałam totalnie. Dobra, i to są takie, słuchajcie, piankowe banany, wiecie?
One są z takiej jakby pianki delikatnej. Dobra, nie, no banany muszą być jak najwięcej. Oczywiście, że tak. Mmm, ej, ale teraz to serio wygląda turbo smakowicie. Proszę się teraz przyznać, kto z was ma ochotę na gofry, nie? Bo ja mam ochotę, bardzo dużą ochotę na gofry mam w tym momencie. I to jest, moi drodzy, na sam koniec cukier puder. Wydaje mi się, że w tym gofrze, jeżeli on by był prawdziwy, to już cukier puder nie byłby potrzebny. No ale tu jest przecież zabawa, nie? No to dodajmy jeszcze. Ej, ładnie to wygląda. Wow. Wow! Ja nie mogę, ej, dobra, serio. Dalsze podpunkty w instrukcji mówią nam o tym, żeby zrobić sobie temu zdjęcie, no nie, telefonem, żeby się pochwalić znajomym i później po prostu można, wiecie, to wszystko zgnieść i po prostu zrobić z tego y, jedną wielką slajmową masę, y, ale ja to sobie na razie zostawię. W sensie jedną rzecz na pewno, jeden przepis, który dzisiaj zrobimy, zgnieciemy, ale to po prostu, słuchajcie, zobaczę, który mi najgorzej wyjdzie. Ciąg dalszy zabawy w cukiernika. Tym razem zrobimy sobie makaroniki. No i tutaj, słuchajcie, jak wam wcześniej na samym początku pokazywałam, mamy dużo więcej przeróżnych przepisów. Tutaj na przykład jest, słuchajcie, tarta z taką galaretką i truskawkami. Tutaj mamy jeszcze gofry w takim kolorze. I tutaj mamy, słuchajcie, jeszcze tartę cytrynową. Tutaj, zobaczcie, mamy jeszcze tort do zrobienia. Więc jeżeli chcecie zobaczyć kolejny odcinek z gotowania, to zostawcie tutaj dziesięć tysięcy łapek w górę i nagram wtedy kolejne przepisy, ale wcześniej spojrzę też jeszcze na stronę Epee, gdzie właśnie możecie znaleźć wszystkie te dostępne zestawy, spojrzeć sobie jakie są i wybrać, co wam się najbardziej podoba. Ja już tutaj się z przepisem zapoznałam i będziemy ponownie, tak jak w gofrach, robili najpierw ciasto na te makaroniki. O, proszę bardzo, tutaj mamy masełko i różne kolorki, tak? Bo makaroniki zawsze są kolorowe. Ugniatamy naszą maślaną masę i za chwilę będę musiała ją podzielić, słuchajcie, na cztery równe części. A to może być trochę ciężkie. <laughs> O matko, jak tu zrobić cztery proste części? Dobra, jedna. Czekajcie, bo ta będzie wtedy za mała. To trochę tutaj tak. I to jakoś na pół i mam nadzieję, że będą w miarę równe. To najpierw robimy niebieskie ciasto. Słuchajcie, zawsze makaroniki jak mają jakiś kolor, to one też Smakują tak jak ten kolor, ale powiem wam, niebieskich makaroników chyba nigdy nie jadłam. E, nie wiem, co by to mógł być za smak. Może jakiś jagodowy albo borówkowy, ewentualnie guma balonowa, nie? Albo wiem! Smerfowy! Żółty to zdecydowanie e, byłaby cytrynka i ja bardzo lubię właśnie te, te makaroniki takie owocowe i takie trochę kwaskowate i one są wtedy mm, przepyszne! Różowy to zawsze jest smak malinowy albo różany. I oba są przepyszne. I ostatni mamy taki, wow, jaki ciemny fiolet. Dobra, to wydaje mi się, że to jest chyba jagoda. <laughs> Tak bym obstawiała. O, ten się będzie fajnie mieszał, bo go tak, wiecie, bardzo widać tutaj, wyróżnia się na tle tego masełka. Wow, ale super zabawa. <laughs> Przepięknie się te kolory mieszają. Obstawiam, że muszę to jeszcze podzielić, słuchajcie, na pół. O. Dobra, i teraz włożyć tutaj, uklepać i jakoś to wyciągnąć <laughs> później z tego. Dobra, okej, czy tak będzie git? Chyba będzie git. I wyciągamy teraz. Oh my god. Wyciągnięcie tego będzie już trochę bardziej problematyczne. O, o, o. No dobra. Powiedzmy, że jest, dobra. Mamy już tutaj pierwszego makaronika. Oczywiście jeszcze brakuje kremu, e, więc słuchajcie, widzimy się za chwilę, jak zrobię je wszystkie. O nie, nie sklejajcie mi się, tak to nie wolno. Moje półeczki makaroników już są gotowe i teraz, słuchajcie, przechodzimy do lepszej zabawy, czyli do ozdabiania ich. Tutaj mamy taki aplikator do kremu, ma nawet dwie różne końcówki, ale wybieram tą w gwiazdeczkę i tutaj mamy, słuchajcie, bitą śmietanę, której musimy teraz sobie, o, trochę wyciągnąć. Ej, ona serio ma taką <laughs> konsystencję jak bita śmietana rzeczywiście. I będziemy musieli tutaj chyba, czekajcie, co tu zrobić? A, najpierw trzeba końcówkę wkręcić, dobra. Okej, jakoś pewnie, o tak, dobra. I teraz pewnie tutaj trzeba napchać tą bitą śmietanę. O, proszę bardzo. To będzie, słuchajcie, działało trochę właśnie jak strzykawka. I teraz uwaga, uwaga, robimy tutaj krem naokoło. O! O lol, jak serio prawdziwym kremem. O matko, jak mi to krzywo wychodzi. O Jesus. <laughs> Na obrazku wyglądało dużo lepiej, ale dobra, nieważne, cicho. Załóżmy, że jest ładnie. Jedynie później je, słuchajcie, zgniotę te makaroniki, nie? Jak nie będą mi się podobały. Dobra, tu spróbuję trochę ładniej, ale o nie, skończyła już mi się bita śmietana. Dobra, załadowałam y, ją ponownie, tutaj moją strzykawę. Okej.
<laughs> Co to się zadziało tutaj? Dobra, powiem wam, już się cieszyłam po tych gofrach, że mi tak ładnie wyszło, ale widzę, że te makaroniki są trochę cięższe. No nie, co to jest w ogóle? Dobra, mam nadzieję, że jak później się po prostu je złoży, to tego nie będzie aż tak widać i będzie to ładnie wyglądało, nie? Teraz mamy tutaj różne dżemy, dżemy, które właśnie powinniśmy, o, tutaj jakoś na środku je położyć. I teraz, moi drodzy, to wszystko powinniśmy, o, tak ładnie zgnieść. No tu mi trochę krem wystaje, ale trudno. Przyznam wam się szczerze, że nie mogę się już doczekać, kiedy zgniotę te <laughs> makaroniki. Możecie napisać w komentarzu, jaki kolor wyjdzie po zmieszaniu ich wszystkich. Jestem naprawdę bardzo ciekawa. O, tutaj będzie trochę widać tego kremu, zobaczcie, różowego, że coś tam się wylewa. Mm. To tutaj dajemy dżemik jagodowy. O. Dobra, okej, ten to jakiś w ogóle totalnie krzywy mi wyszedł. <laughs> Te w sklepach makaroniki zawsze tak wyglądają idealnie. No, no moje nie wyglądają zbyt idealnie. <laughs> Trochę jakby <laughs> jakiś piorun trzasnął. Ale oprócz tego kremu będziemy je, słuchajcie, tutaj jeszcze dekorowali u góry, więc mam nadzieję, że trochę ta dekoracja pomoże. <laughs> Zasłoni to, co brzydkie i krzywe. <laughs> Dobra. Okej, są. One, powiem wam, wyglądają na bardzo duże, nie? Takie trochę a la burgery. Tutaj mi zostało jeszcze trochę tego dżemiku, więc można to jakoś, o, zrobić z tego niby taką, wiecie, polewę jeszcze. <laughs> Chociaż to chyba będzie gorzej wyglądało. <laughs> O nie. O nie. Dobra, zostawię tak, trudno. Dobra, posypmy to posypką. Te, tego już, słuchajcie, nic nie uratuje, nie? Chyba nawet ta posypka. <laughs> No słuchajcie, coś musiało mi nie wyjść, nie? Znaczy, nie mówię, że są jakieś brzydkie, są ładne, ale mogłyby wyjść lepsze. Czy jesteście gotowi teraz to wszystko razem zgnieść? Aaaa! <laughs> Ale fajnie. Dobra, czekajcie teraz te. O! Tu jak fajnie wygląda. <laughs> Oh my god. Dobra, powiem wam, gniecenie tego też jest super. Dobra, teraz wszystko łączymy, słuchajcie, razem i zobaczymy, jaki kolor z tego wyjdzie. Ja obstawiam, że będzie, nie wiem jaki, jakiś różowawy chyba, nie?
O, o, ja cię kręcę, ale super, nie? Oh my god, ale to się fajnie rozciąga i gniecie. Wow, ej, dobra, chyba jednak będzie bardziej fioletowy, zobaczcie. Mmm, jak to, słuchajcie, jeszcze wszystko ładnie pachnie, wiecie? To jest niesamowite, że to serio pachnie takim, nie wiem, czymś słodkim, owocowym właśnie, no przeczaderskie. Wow, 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 zobaczcie, jak się ciągnie. <laughs> Pamiętajcie koniecznie o łapkach w górę, żebym nagrała kolejny odcinek ze Slimy Fabryka Cukiernika. Tutaj zobaczcie, jeszcze jest tort do zrobienia i jeszcze jakieś tarty mam i ciasta i tak dalej, więc koniecznie dużo łapek w górę i nagrywam kolejny odcinek. A teraz się z wami żegnam, chociaż ja się jeszcze trochę tą masą pobawię, jeszcze trochę ją pogniotę. <laughs> Pa, pa!